Dzisiaj kolejna wycieczka trasami rowerowymi po naszym mieście. Dzisiaj przejedziemy się, skorzystamy z dobrodziejstwa naszego pierwszego kontrapasa w mieście na ulicy Świętego Michała i Jolenty. Także startujemy z tutaj ulicy Jana Pawła drugiego do skrzyżowania z ulicą Wyszyńskiego dojeżdżamy i spróbujemy przejechać tam, gdzie ten pas się zaczyna. Musimy tylko przepuścić samochody i jedziemy. No już na samym włączeniu jest ciekawie, bo tak wąsko, że trzeba się dobrze wstrzelić, ale jest pas. Jest pas, tutaj na łukach został odseparowany właśnie takimi separatorami, żeby no było bezpieczniej, bo wiele samochodów tutaj ścinało te łuki jadąc i wjeżdżało na właśnie ten kontrapas. Tutaj są progi, które widzimy, o jak ładnie są pokonywane przez samochody, gdy nic nie parkuje, ale już tutaj pewne dodatkowe działania zostały poczynione, przynajmniej z jednej strony. Zainstalowano takie słupki elastyczne, także teraz już tylko z jednej strony omijają, a z drugiej nie. Ale to jest tutaj tylko to jedno miejsce. Dojeżdżamy do skrzyżowania z ulicą Chociszewskiego. Są tutaj znaki też dla ruchu rowerowego, czyli przejście dla pieszych i zakaz skrętu w prawo. No, dla spójności i w ogóle sensowności dróg, no to na wszystkich drogach jednokierunkowych powinny być, albo przynajmniej w takim obszarze jak tutaj, gdzie są ulice uspokojonego ruchu, powinny być po prostu wszędzie umożliwione takie relacje, no ale tu widzimy, że jest zakaz. Natomiast brakuje podstawowego znaku związanego z pierwszeństwem, bo skoro nie stosujemy skrzyżowań równorzędnych, no to powinien być tutaj znak informujący o pierwszeństwie. Inaczej no, może być ciężko rozeznać dla niewprawionych kierowców.
Jakie tu są zasady? Inaczej z prawej strony jest pierwszeństwo. Widzimy, że nawierzchnia też już się trochę rozsypuje. Tutaj mamy kolejny próg. Akurat jedziemy na wysokości tego progu, mijamy się z samochodem, więc no trudno, żeby nas tutaj, żeby ten próg był omijany. Ale zobaczymy, jak się zachowują inni. No też zwalniają. Może zobaczyli nas z kamerą, więc akurat się zachowują. Ale niejednokrotnie byliśmy świadkami tego, jak ten próg też jest omijany po kontrapasie rowerowym. Tutaj mamy wyremontowaną studzienkę, która też już zyskała sławę. Są i inne, ale no tu akurat nie jest tak tragicznie z tą drugą. No i dzięki w ogóle temu wspaniałemu kontrapasowi, który mamy tutaj od ulicy Wyszyńskiego, zdawałoby się, że mamy bardzo praktyczny i dobry skrót, żeby dojechać, żeby dojechać sobie ładnie do ulicy Chudoby, dalej Budowlanych i do tych osiedli na Ustroniu. Ale niestety tutaj jesteśmy zaskoczeni, gdy dojeżdżamy. Rowerzysta musi niestety się obejść smakiem, bo jak widzimy na tym wlocie znaki mówią mu wyraźnie: nie, tam nie wolno, masz jechać tutaj w lewo. No i sens tego skrótu, tego kontrapasa, który powinien właśnie umożliwiać skrócenie rowerzystom drogi docelowej, no trochę tutaj jest zaburzony, no bo skoro musimy tu jechać w lewo, no to, <clears throat> to trochę nie za bardzo. No ale w takim razie jedziemy i korzystamy. No tutaj powinna być po prostu dodatkowa sygnalizacja dla rowerzystów, która powinna uwzględniać ten fakt. No ale każą jechać w lewo, więc jedziemy. Zrobiliśmy taką zawijkę, że praktycznie jesteśmy już, jedziemy już z powrotem. Tutaj też widzimy ciekawą rzecz, sygnalizowaną już też swego czasu przez jednego pana radnego, że gdy mamy wyznaczone miejsca postojowe przy kontrapasie, to te dwie rzeczy nie mogą się ze sobą stykać zgodnie z przepisami, tylko musi być odstęp co najmniej pół metra między jedną a drugą z tych rzeczy. Tutaj widzimy, takiego odstępu nie ma, jest po prostu jedno przy drugim.
A to z różnych względów, w różnych sytuacjach no, może powodować zagrożenia i dlatego taki odstęp został ustawowo wprowadzony. Tu widzimy, no niektórzy nie rozumieją, do czego służy kontrapas, bo jeżdżą kontrapasem pod prąd, mimo że oznakowanie wyraźnie mówi co i jak. Tu mamy no niestety jeszcze gorszą sytuację, bo jak widzimy, miejsca postojowe są częściowo na chodniku, częściowo na e, jezdni. Kontrapas jest przewężony i samochody po prostu no, ograniczają szerokość tego kontrapasa. Także ta dostępność też jest taka sobie. No i w efekcie naszej wycieczki dojeżdżamy do skrzyżowania z ulicą trzeciego Maja, gdzie wedle, wedle oznakowania, które mamy na tym wlocie, teoretycznie możemy jechać w każdym kierunku, czyli w lewo, w prawo i prosto. Natomiast jak widzimy tam dalej na wlocie w ulicę Łącznica, no jest zakaz wjazdu, jest znak, który mówi o tym, że nie wolno. Nie ma dopuszczenia dla e, ruchu rowerowego, więc tutaj powinien być stosowny też znak o tym informujący na tym wlocie. Ale my tymczasem skorzystamy z dobrodziejstwa tego, że drogi rowerowe nam się tu nie kończą. Co prawda musimy znowu przejechać przez przejście dla pieszych, żeby z tego kontrapasa włączyć się w tą drogę, albo przynajmniej częściowo na przejście. No bo tu, jak widzimy, jest takowa wyznaczona, czyli część chodnika jest i część drogi rowerowej. No więc jedziemy, korzystamy. Mamy nadzieję, że te znaki nam nie spadną na głowę. Przy okazji ich stan też już woła o wymianę, naprawę. Tak jak już to wcześniej widzieliśmy w poprzednim odcinku, zjazdy są nad ścieżką, nad chodnikiem, ale tu się chwilę zatrzymamy, bo widzimy nowe rozwiązania wprowadzone przez zarządcę drogi w ostatnim czasie, a więc azyle przy tych przejściach dla pieszych, które mają spowodować spowolnienie ruchu w tym miejscu, bo jak wiemy z badań prędkości tutaj Do trzydziestki, no to jednak sporo brakuje. Oczywiście wielkich cudów nie ma, ale jakiś tam efekt oczywiście, przynajmniej na początku, gdy to wszystko jest ładne, kolorowe, jakiś efekt jest. Można było dopracować takie rzeczy jak to, że jeżeli już jest tutaj pomalowana nowa linia, no to można było odnowić także tą linię warunkowego zatrzymania, czy w ogóle samo przejście dla pieszych, tak? Jeżeli już tutaj ktoś był z farbą, to można było odmalować jedno i drugie. Efekt byłby na pewno dużo, dużo lepszy. No ale cieszmy się z tego, co jest, bo niektórych rzeczy nie ma, jak chociażby to, że jesteśmy w ciągu drogi rowerowej, ale przejazdu rowerowego tutaj niestety nie uraczymy. Przy okazji zastanawiamy się, jak te samochody tutaj wjeżdżają, bo jedynymi miejscami no, obniżonego krawężnika to są przejścia dla pieszych tutaj i na poprzednim skrzyżowaniu. Więc pytanie, jakie manewry tutaj te samochody wykonują, żeby wjechać na drogę. Dalej przyglądamy się, jak działa spowolnienie przy azylu. Na pewno, tak jak mówiliśmy, efekt wizualny jest duży. Natomiast czy efekt prędkościowy jest i poprawy bezpieczeństwa jest, no to już pytanie otwarte. Zobaczymy. Może to zbadamy jeszcze innym razem. W każdym razie poza ładnymi, żywymi kolorami wielkiego efektu tutaj nie, nie odczuwamy raczej. Ale jak powtarzamy, na odczuciach się nie chcemy kierować, więc być może zbadamy ten temat. Jedziemy dalej drogą rowerową, korzystamy, cieszymy się. Płytki się jeszcze trzymają. Co prawda mamy tutaj takie różne hopki, górki i wyboje, ale nie narzekajmy, bo jest droga rowerowa. Co prawda niestety już się tutaj kończy, a więc musimy w tym miejscu zejść z rowera i dalej rowerek poprowadzić.
Jeżeli byśmy chcieli jechać w prawo, załóżmy w ulicę Dąbrówki, no to tutaj tym zjazdem gdzieś tam możemy próbować jakoś e, się włączyć do ruchu na jezdni. Natomiast oczywiście jeśli chodzi o pozostałe relacje, no to niestety, ale takich możliwości na tym skrzyżowaniu nie ma. Relacja, włączenie na tą ścieżkę tutaj z tego kierunku powiedzmy, że jest, bo jadąc tutaj pasem ogólnym możemy zjechać i, i włączyć się na tą drogę rowerową. Natomiast ogólny wniosek do tej pętli, którą przejechaliśmy, która tam się zaczęła, jest taki: po co jest ta droga, ten kontrapas, ta ścieżka, jeżeli tak naprawdę można tylko sobie zrobić pętlę, przejechać się dookoła i, i wrócić praktycznie w to samo miejsce. Jedyna sensowna rzecz, jaka się nasuwa, to może taka trochę marketingowa, że ten kontrapas wymusza, <clears throat> żeby po prostu dojechać do basenu. Może tam jest coś takiego, gdzie wszyscy powinni, nawet jak nie chcą, to powinni tam dotrzeć. Nie wiemy, możemy tylko się domyślać. W każdym razie tak to wygląda, jeśli chodzi o tą część dróg rowerowych w naszym mieście. No i oczywiście będziemy kontynuować wycieczki. Będziemy oglądać, jak te drogi jeszcze w innych miejscach wyglądają. Zobaczyliśmy coś tym razem no już starszego niż tamte poprzednie rozwiązania, które były nowsze. No i zobaczymy, zobaczymy co dalej. O, jesteśmy już z powrotem. Tyle mamy, widzimy przestrzeni, ale powinniśmy się cieszyć z tego, co jest.